Dotarły dzisiaj do nas smutne wieści. Na facebookowym profilu Sanatorium Miłości poinformowano, że Cezary z Sanatorium Miłości zmarł w wyniku nagłej choroby. Cezary miał 67 lat i był bardzo charakterystycznym starszym panem, którego sympatią darzyli wszyscy kuracjusze. Jego narzekania odbierane były w sposób humorystyczny, zawsze głośno mówił, co myśli i nie bał się wyrażać swoich poglądów. Mówił, że bać się miłości to tak jakby bać się życia. Bardzo przeżył stratę żony w wypadku, nazywał ją miłością swojego życia. Kochał taniec, ukończył dwa fakultety w szkole tanecznej. Mimo kłopotów z nogami, w sanatorium nie potrafił odmówić sobie choć jednego tańca. Uwielbiał muzykę The Beatles, Rolling Stones i Elvisa Presleya. Był niepoprawnym romantykiem, uważał, że w stosunku do kobiet był nieśmiały. Do Sanatorium Miłości zgłosił się za namową córki. Uwielbiał szybką jazdę samochodem i wycieczki rowerowe. Mimo pogłębiających się kłopotów ze stawami, starał się brać udział w aktywnościach sanatorium i zarażać innych dobrym humorem. Cezarego zabrakło już na ostatniej konferencji TVP Bądźmy Razem, co wskazywało na kłopoty zdrowotne, które niestety doprowadziły do śmierci. Odcinki Sanatorium Miłości z udziałem Cezarego emitowane będą do maja.